Mimo że po siódmym epizodzie Rey nie pałała do Kylo innym uczuciem niż uczucie zemsty i złości, to jednak część ósma otworzyła nową furtkę dla fanów teorii Reylo. Specjalne połączenie Kylo z Rey sprawiające, że bohaterowie zaczęli się rozumieć do tego stopnia, że nasza bohaterka z osoby, która chciała zabić Kylo, zaczęła go rozumieć, a może nawet coś więcej. Ben Solo zaufał Rey do tego stopnia, że zdradził swojego mistrza i walczył ramię w ramię wraz z naszą bohaterką przeciw elitarnej gwardii Snoke'a, a później chciał, by Rey u jego boku władała galaktyką. Mimo że ten plan nie przypadł do gustu naszej bohaterce, to jednak w ostatniej scenie widzimy, że jednak dwójka naszych bohaterów cały czas wyczuwa swoją obecność. W materiałach promujących ósmą część para Kylo-Rey była nieustannie promowana. Z tego właśnie powodu wielu fanów twierdzi, że Reylo w dziewiątym epizodzie jest po prostu nieuniknione. A co na ten temat twierdzi sama zainteresowana, czyli Daisy Ridley, aktorka grająca postać Rey? W Chinach teoria Reylo jest tak bardzo popularna, że nic dziwnego, że podczas jednego z wywiadów właśnie tam została ona zapytana o ewentualny romans jej postaci z Kylo i o to, co odpowiedziała. Przepraszam, jeśli będą w tłumaczeniu jakieś błędy. Nie. To tak proste. Ostatni Jedi dał mi inne odczucie o tym, że pogląd na postać Kylo przez widzów zmieni się. Rey uważa, że Kylo Ren może zostać odkupiony. Ona go rozumie. Cieszę się, że mogą dojść do tego rodzaju zrozumienia, ale ostatecznie Kylo Rey to szumowina. I dalej, po krótkiej odpowiedzi Marka Hamilla, Daisy Ridley dodaje: Kylo Ren jest po prostu samotny, więc myślę, że rozumiem, dlaczego fani mogą tak myśleć, ale ja tego nie popieram. Więc aktorka nie popiera Reylo. Ale czy to ostatecznie przekreśla tę teorię? Wcale nie. Pamiętajmy o tym, że w wywiadach z dwa tysiące szesnastego roku Daisy mówiła, że jest pod wrażeniem społeczności tworzącej fanarty Reylo, a pamiętajmy, że Przebudzenie Mocy tworzone przez J J Abramsa różniło się i to bardzo od ostatniego Jedi Riana Johnsona, a dziewiąta część znów wraca w ręce Abramsa, więc nie wiadomo, czego tak naprawdę możemy się po niej spodziewać, ponieważ pamiętajmy, że jeśli romans Reylo wypali, nie byłby to pierwszy taki związek w historii Gwiezdnych Wojen, gdzie dobra dziewczyna zakochała się w łobuzie.
I love you.
I know.
Więc piszcie, co sądzicie o teorii Reylo, czy jesteście jej fanami, czy shipujecie dwójkę naszych bohaterów i czy liczycie na ich romans w dziewiątej części, i zostawcie lajka, jeśli chcecie w przyszłości zobaczyć film na temat teorii Rey Dameron. A póki co tyle z mojej strony, trzymajcie się i niech moc będzie z Reylo.